Witajcie. Ostatni konkurs na kanale wygrał Daniel Różana. Już w trakcie się do niego odezwałem, czy nie chciałby się podzielić ze mną i moimi widzami, jak się robi takie wypasione akwarium. Odparł, co potrzebujesz? A ja na to filmy, kadry, H D w trzy D, ze statywu, no i opis, co, jak, dlaczego i po co. Spoko, już zabieram się za kręcenie. No i dostałem cztery K w sześćdziesięciu klatkach na bogato. Oczywiście dostałem też opis do tego materiału, więc teraz go Wam przeczytam. Akwarium wystartowało dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Sprzęt to sam zbiornik sto na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt V I V Ultra Clear. Oświetlenie to Skylight Hyperspot L. Działa na sto procent mocy przez dziewięć godzin na dobę, plus trzydzieści minut na świt i trzydzieści minut na zmierzch. Wszystko dzięki sterownikowi, również firmy Skylight. Linki do unboxingu macie w prawym górnym rogu, było już to na kanale, możecie sobie zerknąć, jak te lampy wyglądają z bliska. Filtracja Aquael Ultramax dwa tysiące. Właśnie sobie zdałem sprawę, że ja Ultramaxów nie zrobiłem porównania na kanale, trzeba by to poprawić. Dobra. Media, jakie mamy w naszym filtrze. BioLife Media Aquaforest plus Seachem Matrix plus gąbka plus wata Fluvala plus Purigen wymieniany co cztery miesiące. C O dwa dwutlenek węgla. Posiadam dwie butle na zmianę, półtora kilo. Reduktor z licznikiem Aquario Twin. Butla zasila także kostkę. A tu Wam wklejam zdjęcie tej kostki, bo też jest niesamowita. A ten reduktor pięknie rozdziela gaz na dwie butle i posiada zawory precyzyjne. Liczniki wypełnione gliceryną, aby pozbyć się efektu parowania wody z licznika. Widzieliście takie buty? Cały system C O dwa jest sterowany za pomocą komputera Intaqo i dołączonego do zestawu elektrozaworu. Mam ten komputerek, testuję go już ładnych parę dni, już parę tygodni. No, mam nadzieję, że niedługo będzie z tego film na kanale. Dobra, co dalej? Reduktor narurowy Sera pięćset gwarantuje sto procent rozpuszczenia gazu w wodzie. Stalowy wlot i wylot z filtra dla poprawy estetyki. No, szklane ja mam i też trzeba je kurza noga czyścić. Trzeba było wziąć Zenon stalowe. Dodatkowo pracuję tam z Skimmer Eheima, skim trzysta pięćdziesiąt z pływakiem od Green Aqua, aby nie wciągał ryb. Gdzieś poszukam foty, to Wam wkleję, jak ta kratka wygląda. Dobra, teraz hardscape. To dwadzieścia pięć kilo kamienia Scenery Stone, spora ilość korzeni Redmoor Wood, podłoże to żyzna lawa Soil Aquaforest oraz dodane z przodu i tyłu podłoże aktywne Tropica. Piasek użyłem firmy Aquadella.
Ze względu na kamienie Scenery Stone akwarium jest prowadzone na stu procent w wodzie R O. Znamy to, plus mineralizator. Jednak te kamyczki tą wodę nam tą twardość podnoszą i trzeba to korygować. Dobra, roślinność. Akwarium w dużym stopniu jest porośnięte epifitami, takimi jak mikrozorium, których odmian nie potrafię przeczytać bezbłędnie, to Wam wkleję po prostu, jak one się nazywają. W ogóle muszę się nauczyć czytać te łacińsko-angielskie nazwy wodorostów. Łatwo się czyta moczarka, rogatek, ale już gorzej jakieś windloof. Dobra, nawet nie będę łamał języka, wkleję Wam te odmiany tego mikrozorium. Oprócz tego jest Hygrophila pinnatifida, Bolbitis compact oraz Heudelotii i niezliczone odmiany Bucephalandra oraz Anubiasów. Część korzeni na sobie ma Creeping Moss i Mini Pelie, odmiany mchów. Na pierwszym planie znajdziemy Haemanthus cuba, o, ale mi się udało przeczytać po amerykańsku, Cryptocoryna parva i Vendetti Green, Monte Carlo, Eleocharis parvula, Marsilea crenata i Hirusta. O Jezus, połamię sobie język na tych nazwach. Dobra, a tło, a zarazem trzeci plan akwarium zdobi Rotala colorata i Hara. Zwierzątka w akwarium. Bystrzyki Amandy, bystrzyki minor, tetry czerwone, Loricala Red Lizard, Loricara parva, Parka Ramirezek Gold, babka neonowa, otosek, chyba otoski, całe stado, piszę otosek, może jeden. Krewetki Amano. Parametry, jakie utrzymuję w akwarium, to temperatura dwadzieścia trzy stopnie, P H od sześć przecinek osiem do sześć przecinek dziewięć, G H od osiem do jedenastu, K H od sześć do ośmiu, N O trzy od pięć do dziesięciu, żelazo od zero przecinek zero pięć do zero przecinek jeden, P O cztery niewykrywalne w toni wodnej, no tak, substraty, wszystko siedzi w podłożu aktywnym. Potas piętnaście, magnez dziesięć. Teraz kilka słów o prowadzeniu zbiornika. Najtrudniejszym aspektem prowadzenia tego zbiornika było znalezienie odpowiedniej dawki nawozów, które wystarczą zarówno dla epifitów, jak i dla roślin łodygowych. Znalezienie również odpowiedniej mocy oraz długości świecenia nie było zadaniem łatwym. Sam serwis tego zbiornika, który odbywa się systematycznie raz w tygodniu i wymienia w nim pięćdziesiąt procent wody, jest procesem szybkim. Tak duża ilość roślin i korzeni odrobinę utrudnia pracę przy dnie. No wiadomo, ciężko tam tą łapą się dostać, nie? A tak samo z nawożeniem. No, trzeba tak naprawdę się każdego zbiornika nauczyć. Tak jak ja w Iwagumi najpierw za mało dałem nawozów, bo się bałem, że będą glony, więc zaczęły o Monte Carlo obumierać. A jak już dowaliłem gl-, nawozów, żeby rosło jak trzeba i rośnie, to też pojawiły się gloniksy. No i tak trzeba sobie, każdy musi sobie wypośrodkować. Nie ma złotego środka.
Dobra, co dalej? Mam za sobą dużą walkę z glonami i wielką wojnę z krasnorostami. Ale spokój, systematyczność i pomoc wielu świetnych akwarystów pozwoliło mi z nimi wygrać. Pozdrawiam, Różana Daniel. Czytał Krystian Czubówny. <laughs> Dobra. A oto i słuchajcie, sam Daniel, kolejnie pozytywnie zakręcony akwarysta. Wklejam wam jego Instagrama, gdzie możecie znaleźć jego pracę. Ja osobiście bardzo dziękuję za materiał i życzę Danielowi samych sukcesów. Mam nadzieję, że taki content wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, czy atakować zdolnych aquascaperów, może podzielą się swoimi pracami z nami, a nie tylko fotki na Instagrama wstawiają, albo jeszcze co gorsza, trzymają piękne dzieła sztuki tylko dla siebie i nikomu nie pokazują. Trzymajcie się ciepło, cześć!